Dzień dobry, ja i ten pan profesor zapraszamy na zakupy z książkami, z nowelkami i z mangami. Zapraszam do oglądania. Niedawno zrobiłam małe zakupy na Book Depository i na i w sklepie Animate Taiwan, tak? Że zapraszam Was dzisiaj na małe co nieco. Pozycji, które dzisiaj zakupiłam, jest ich w sumie sześć. I najpierw pokażę Wam książki w języku polskim. Zakupiłam dwie książki właśnie w naszym ojczystym języku. Troszkę stęskniłam się za językiem polskim nadrukowanym na papierze. Także skusiłam się na Królestwo Mostu. Mhm. I na poruszającą podobno historię, która zawiera wątek podróży w czasie. Ja lubię podróże w czasie, także z przyjemnością przeczytam książkę Papierowy Pałac. Książka ta jest przepięknie wydana, już Wam pokazuję z bliska. Już widzicie, tak te dwie książki wyglądają z bliska. Tutaj mamy napisane Królestwo Mostu, przyspieszające bicie serca i przejmująca. Zobaczymy, przekonam się, czy faktycznie jest to fajna propozycja. Słyszałam co nieco właśnie o tej książce, że jest ona w stylu Ruchomego Zamku Hauru. I druga propozycją, którą zamierzam przeczytać, zobaczymy, którą pierwszą przeczytam książkę, jest to Papierowy Pałac. Przepięknie wydana, wzruszająca powieść. Tak mówią na mieście, przekonamy się, przekonamy się. Wydana jest naprawdę fantastycznie. Tutaj widzicie takie srebrne e, litery. Tutaj taka ala rozerwana strona i woda. Tutaj tak ona wygląda w środku. Zobaczymy. Tak wygląda pierwsza nowelka.
Podobno wbrew pozorom jest to całkiem ciemna, bardzo przytłaczająca historia. Podobno tylko okładka jest urocza. Podobno ta nowelka jest z gatunku dark fantasy. Zobaczymy, przekonamy się, ale mam wobec niej pewne założenia, mam wobec niej pewne wymagania, ponieważ jest, ona ma, ma na stronie internetowej pewne właśnie opinie, że jest to historia taka dosyć wstrząsająca, dosyć niełatwa. Jestem ciekawa, czy tak faktycznie jest. I druga nowelka to jest nowelka My Happy Marriage. Tak się złożyło, że jak zamówiłam właśnie tą nowelkę, to wyszedł również zwiastun anime. Zwiastun jest przepiękny.
私の幸せな結婚。
Prawda, że robi to wrażenie. Z pewnością będę oglądać tę anime na bieżąco, ale najpierw przeczytam sobie nowelkę. Nowelka jest wykonana bardzo ładnie. Okładka jest piękna, przepiękna. Niestety nie ma, nie ma żadnej dodatkowej ilustracji. No, zobaczymy, jak się sprawi ta nowelka, czy, czy będzie naprawdę fajna, czy wręcz przeciwnie się zawiodę. Ma tylko ona pięć rozdziałów, także nie jest to za dużo, jest dosyć cieniutka. Mhm. Zobaczymy. I teraz czas na y, zakupy z Animate. I tutaj do kompletu zakupiłam tą mangę. Mhm.
Tak wygląda manga. Tutaj jeszcze raz nowelka My Happy Marriage i chińskie wydanie mangowe. Tak ono wygląda. Cieszę się, że zakupiłam i nowelkę, i mangę. Będę mogła porównać właśnie te dwa, te dwie rzeczy do siebie. Zobaczymy, jak to wygląda, czy manga jest fajniejsza, czy wręcz przeciwnie, czy w mandze są pewne rzeczy ukazane tylko i wyłącznie skrótowo. I do tego w Animate zakupiłam pewien artbook. Tutaj mamy artbook z Hanako. Tak ono wygląda. Jest to drugi artbook. Tak, cieszę się, że zakupiłam go. Jest przepiękny, podoba mi się bardzo ten kolor zielony. Dobrze, to myślę, że ten artbook sobie również razem obejrzymy, ale nie w tym filmiku, osobnym filmiku. Wygląda ślicznie. I na sam koniec gadżety. Dokup-, zakupiłam, udało mi się zakupić mm, mini y, figurkę Kou. Ja z tej serii mam już cały komplet właśnie z Kou, tylko jego mi brakowało. Tak on wygląda. Obejrzymy go razem. On był w takiej maszynie kulkowej, a ja go kupiłam w sklepie, który skupuje e, używane figurki. Tak on wygląda. Tutaj mamy, proszę bardzo, papierek, tak samo jak i poprzedni. O, fajnie, że on nie był otwierany. Tutaj widzicie, wszystko fajnie jest pozamykane, ale ja już go otwieram. Papierek na bok i tak wygląda Kou. Jest uroczy, przesłodki, prawda? Tutaj ma wszystko, wszystko fajnie wygląda naprawdę. Uwielbiam tam te figurki z tej serii, są naprawdę urocze. Fajnie, że mam cały już komplecik. I kolejną rzecz to również jest malutka rzecz.
Może przybliżę. Kolejną malutką rzeczą jest przypinka. Ale jaka przypinka, moi drodzy? Jest to przypinka z Vampire Knight. Tak ona wygląda. Mamy pięknego Kaname. Jak zobaczyłam tą przypinkę, to nie mogłam się powstrzymać. Tak ona wygląda i jest to przypinka, która jest z klipsem. Tutaj jest klips, tak mi się wydaje. Mhm. Jest tutaj klips. To fajny jest pomysł, aby do przypinek właśnie mm, spróbować zrobić taki klips. Przy, spróbować przy, przykleić taki klips. Wtedy można byłoby je przykleić fajnie na e, światełkach. A nie, to nie jest... To co ja mówię, to nie jest klips. To jest taka jakby ala podstawka, że, to, że ta przypinka może samodzielnie stać. Widziałam również przypinki takie z klipsami, ale to jest przypinka taka, która po prostu sama stoi, jak widzicie. Mhm. No, bardzo pomysłowe. Myślałam, że to jest taki klipsik, a to się okazała taka podstawka. No fajnie, fajny pomysł. Dziękuję Wam wszystkim, którzy dotarli do końca tego filmiku. Mogę powiedzieć dziękujemy. Dziękujemy. Zapraszam Was na kolejne moje filmy i do usłyszenia lub do zobaczenia wkrótce.